Dziś w redakcji Dziennika Zachodniego pani doktor Dorota Kuka-Panasiuk, ginekolog z Centrum Medycznego Krzysztofa Sodowskiego. Będziemy rozmawiać o antykoncepcji, o niechcianych ciążach, ale także o tym, jak przygotować się do pierwszej wizyty u ginekologa. Pani doktor, lato to okres takich pierwszych kontaktów seksualnych dla wielu dziewcząt i chłopców. Ten wiek inicjacji się obniża. Proszę powiedzieć, jak przygotować się do tej sytuacji, by uniknąć nie tylko niechcianej ciąży, ale także innych problemów, chorób, które mogą być przenoszone drogą płciową.
Na pewno to jest już kwestia też rodziców, żeby rodzice rozmawiali z dziećmi, że do takiej sytuacji może dojść. To jest pierwsza kwestia. Potem najlepiej się udać do ginekologa. Ginekolog pomoże dobrać metodę antykoncepcyjną dla młodej dziewczyny. Powinna być to wspólna decyzja również rodziców, a więc rekomendujemy taką wizytę, żeby wcześniej zorganizować razem z rodzicami w poradni ginekologiczno-położniczej. Wtedy jesteśmy w stanie dobrać antykoncepcję dla danej dziewczyny, bo młode dziewczyny również przychodzą do nas z problemami hormonalnymi, z problemami z nadmiernym przyrostem masy ciała, a więc te tabletki czy też inne formy mogą również też działać jako forma lecznicza wielu rzeczy.
Proszę powiedzieć, kiedy ta pierwsza wizyta się powinna odbyć?
Nie ma jednoznacznej opinii. Mówi się, że pierwsza wizyta ginekologiczna powinna się odbyć przed 25 rokiem życia, ale oczywiście dzisiaj ten czas pierwszej inicjacji odbywa się wcześniej. Powinno to się odbyć rok po rozpoczęciu inicjacji, ale według mnie powinno to się odbyć wcześniej, żeby zapobiegać właśnie niechcianym ciążom, niechcianym infekcjom, a więc wcześniej rodzice wraz z młodymi dziewczynkami powinni do nas przyjść, żeby dobrać odpowiednią metodę antykoncepcji.
Zgodnie z polskim prawem dziewczynki 14-letnie, no bo tak jest też ten wiek inicjacji seksualnej, mogą przyjść do ginekologa tylko z rodzicami, prawda, z opiekunem, ale jest też tak, że przecież nie ma takiej więzi, bywa to taki temat wstydliwy dla rodziców i czy państwo możecie wtedy takim dziewczynom pomagać, czy jednak nie?
Staramy się, ale jednak to jest wbrew prawu. My nie możemy pomóc młodej dziewczynie, która ma poniżej 15 roku życia i jest bez opiekuna prawnego. A więc tutaj nalegamy Taki apelujemy do rodziców, żeby rozmawiać z dziećmi i przychodzić do nas razem.
Proszę powiedzieć, jakie środki antykoncepcyjne właśnie dla takiej młodej dziewczyny są najbardziej odpowiednie? Jakie są najbardziej skuteczne dla niej?
Wachlarz środków antykoncepcyjnych jest bardzo duży, jednakże taką najbardziej popularną i prostą formą jest tabletka antykoncepcyjna niskodawkowa. Mamy bardzo duży wybór tych tabletek, też w różnych formach cenowych, a więc one są bardzo dostępne dla również młodszej części społeczeństwa. Dzisiaj również jest taka inna, nowa forma antykoncepcji, jest to wkładka. Jest to nowa rzecz na polskim rynku, wymaga jeszcze takiej dużej popularyzacji, ale warto też o tym mówić, że jest taka alternatywa dla tabletek.
A to też do takich dziewcząt młodych?
Tak, jest to forma antykoncepcji dla dziewcząt, które jeszcze nie rodziły.
Pani doktor, proszę powiedzieć, czego się może spodziewać taka młoda kobieta, która idzie do ginekologa po raz pierwszy? Jakich powinna oczekiwać badań? Co powinna otrzymać od lekarza?
Pierwszą rzeczą to powinna być rozmowa. Na pewno lekarz nie powinien przestraszyć takiej młodej kobiety. Dobrze by było chyba, żeby to była lekarka ginekolożka. Chyba to jest tak łatwiej nawiązać kontakt z taką młodą dziewczyną. Kolejnym etapem jest badanie. Jest to badanie ginekologiczne, na pewno stresujące dla takiej młodej dziewczyny, ale powinniśmy to je wykonać, oczywiście za zgodą młodej damy i również rodziców. Również jeżeli jest możliwość, pobieramy badanie, wykonujemy badanie cytologiczne, jest to profilaktyka raka szyjki macicy i potem wspólnie razem wybieramy metodę antykoncepcji, jeżeli takowa metoda jest oczywiście potrzebna.
Dziękuję uprzejmie.
Bardzo proszę.